Dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj odzywam się do Was późno, późno złapałam za kamerę, ponieważ pozwoliłam sobie trochę dłużej pospać. To po pierwsze, a jak tylko wstałam, puściłam na cały głos, bardzo głośno puściłam muzykę świąteczną i zaczęłam tańczyć, szaleć i sprzątać przy okazji, więc robię pranie, rozpakowuję rzeczy, puszczam zmywarkę, wiecie, wszystkie takie mega przyziemne, zwykłe rzeczy, które trzeba kiedyś ogarnąć, więc dzisiaj mam dzień prania, dzień ogarniania i tak postanowiłam sobie, że jednak Wam coś świątecznego pokażę, bo sama po prostu tego chcę. Przerobię dzisiaj, za moment właściwie, dopóki jest jeszcze jasno, te choinki moje stare, na przykład ta, co tutaj stoi, no ona ma już, ja nie wiem, z 7 lat będzie mieć może, z 6. Z 6 na pewno, tak mi się wydaje. Więc przerobię, spróbuję ją przerobić trochę, żeby ją dopasować bardziej do moich ozdób tegorocznych i ogólnie takich, wiecie, bardziej ośnieżonych, naturalnych, żeby trochę inaczej wyglądała. Nie wiem, <laughs> może mi się to nie uda, ale spróbuję. Trochę też zrobię dekoracji, może jeszcze iść do paczkomatu, coś tam ugotuję, wiecie. I chciałabym dzisiaj popracować, porobić czepiec nowy na charakteryzację. Jędruś, co ty rozrabiasz? Wczoraj wam nie pokazałam mojego zakupu. Dotarła do mnie z Zalando Lounge. Jest to Remington. Dorwałam w końcu nową suszarkę, bo moja jest stara i suszy tak, jakby ktoś dmuchał mi na te moje włosy. Więc szukałam na wyprzedażach i słuchajcie, ale to nie jest dla ciebie suszarka, ty łobuzie. Ta suszarka, ona kosztuje normalnie chyba ponad 300 zł, a zakupiłam ją za 140, jakoś tak. I to jest bardzo duża moc, bo chyba 2400, czekajcie, gdzie tutaj są jakieś większe informacje, tak, zobaczcie, jaką ma mocną siłę. To jest chyba jedna z najmocniejszych, <laughs> Jędruś, nie przewracaj mi tego. Dodatkowo tu są, no nie pokażę, no, wy mówicie za dużo kotów, co niektórzy oczywiście, bo większość zdecydowanie jest za kotami, ale jak ja mam ich nie pokazywać, jak po prostu cokolwiek chcę zrobić, to one muszą gwiazdorzyć, <laughs> przeszkadzać i wpychać się przed aparat. No tak już niestety jest.
OptiHeat można sobie nawet na taki super zimny nawiew puścić, co myślę, że może mi się przydać nawet przy charakteryzacjach, żeby szybciej wysuszyć lateks i tak dalej. Takie salonowe rezultaty i tak dalej, i tak dalej. Super się na tym nie znam jakoś, ale chciałam po prostu suszarkę, która bardzo szybko wiucha <laughs> i mocno, więc szybciej mi wysuszy włosy. No i chyba wydaje się okej, no. Nie powiem wam, czy jest jakaś godna polecenia. Cieszę się, że w tak dużej promocji mi się udało dorwać. Jeżeli taką macie, to dajcie znać. Ja wam mogę puścić, jak bardzo ona... No brawo ja. Patrzcie, jak się ładnie prezentuje. Naprawdę jest elegancka. Taka konkretna. Ma te wszystkie nakładki tutaj, łącznie z dyfuzorem. I koty się jej boją, bo naprawdę mocno jest mocna. Tutaj jeszcze nie do końca wiem, o co chodzi. Wiem, że tu jest taki super zimny nawiew. Tutaj oczywiście są te temperatury i moc nawiewu. No prawie jak odkurzacz. Mega, mega moc. Więc chyba będę zadowolona, tak mi się wydaje. I nie wiem, czy mam wam polecać to Zalando Lounge, bo ono jest trochę uzależniające, bo tam codziennie w tej aplikacji pojawiają się nowe rzeczy. Więc jak ktoś nie ma silnej woli, to niech lepiej nie zakłada takiej aplikacji. Ale czasami właśnie pojawiają się sprzęty elektroniczne, jakieś tam lampy, więc no to mi się udało dorwać. Oni tam wstawiają chyba 7, 8 rano, coś takiego. Nie znam się dokładnie na zasadach tej aplikacji, ale jakoś rano wstałam, dodałam vlogmasa i stwierdziłam, zajrzę. No i kupiłam to. Więc tak się prezentuje ten mój nowy zakup. Cieszę się z tej suszarki bardzo. Bo tak, proszę Państwa, wygląda moja stara suszarka, która jest cała oklejona z charakteryzacji, z jakichś lateksów. To naprawdę jest ciężko doczyścić. Więc no, fajnie, fajnie już ją wymienić po prostu. Nie wiem, ile ten sprzęt ma już lat. No, takie moje zakupy. Taka może polecajka na dzisiaj, nie wiem. Podyskutujmy trochę, czy to jest dobre, czy nie. Czy macie taką, czy nie. Ja się nie znam, <laughs> ale kupiłam i wieje mocniej niż ta, więc dla mnie jest na plus. Chodź, kalendarze będziemy otwierać. No chodź. Chodź, chodź, Jędruś. No moje pranie posegregowane już. Rozpakowywanko. No i oczywiście kalendarze. Od czego zacząć? Odpowiedź jest jasna, bo te dwie pierdółki już czekają.
A gdzie ty tu mi wskakujesz? Z powrotem. Tu są kalendarze. Tu są kalendarze, którego dzisiaj mamy? Bo ja już zapominam. 15 jest. Jest 15. Stefa, pomocy. Gdzie jest 15? To jest co? To wygląda na 15. Kiepskie są te nadruki, wiecie, na tych choinkach, bo są ledwo widoczne. Więc mamy taki. Ty już się przytulasz, ja pokażę. Pokażę tego fisza. Jaki fajny fiszu. I tu 15 pootwierałam wczoraj, ale nie wyciągałam. Czyli mamy te dwa. Te dwa do podzielenia, <laughs> tak. Ja też się cieszę, Stefa. Ja też się bardzo cieszę na te smaczki, że je dostajesz. Jędrula, zeskakuj. Hop. Proszę bardzo. Tu masz, Stefa, ty masz tu. Masz, Jędruś. To jest mięciuchne, więc poradzisz sobie pewnie. Jędruś ma z jednego 3 smaczki, bo on sobie nie radzi najlepiej. A ty się cała trzęsiesz. I dla Jędrusia, i dla Stefy Bifa. Stefa je pochłania. Jędruś się delektuje. I to wszystko. Nie ma już. Nie ma. No. Jutro będą kolejne, Stefa. Nic się nie martw. Dzisiaj bardzo szybko ci poszło z pochłanianiem. Dzisiaj zaczynam swoje kalendarze od świątecznego odliczania, bo wczoraj wygrałam 25 zł. Więc dzisiaj nic nie wygram. Dzisiaj nic, ale nie martwmy się, jeszcze zostało nam sporo dni. Dzisiaj nic nie ma. A taka kwota byłaby bardzo przyjemna. Poproszę tutaj gdzieś jeszcze. Dzisiaj 15 jest maleńka, ale w niej mamy pełnowymiarowy produkt. Jest to masło do ust. Grejpfrutowe. Akurat najmniej ulubiony smak mój. <laughs> Ale fajnie, cieszę się, że to tutaj było w 15. Odkładam i wyciągam sobie herbatki, bo chętnie sobie coś zaparzę. I wrócę do pracy. Ciach. Chowamy.
Herbatki z 3 dni. Teraz sobie jakąś wybiorę. Mam ochotę na taką bardziej świąteczną. O, gingerbread. O, już wybrałam. Już nawet nie muszę sprawdzać, <laughs> jakie są te. To jest czaj i Superstar. No dobrze, myślę teraz nad tymi choinkami. Mam białą farbę, taką do ścian, więc ona ma taką matową powłokę. Spoko to wygląda. Mam ten sztuczny śnieg, który później ostatecznie zastyga, chociaż nie jest to coś super trwałego. Ale pomyślałam, czy nie zrobić takiego myku, żeby najpierw pokryć chociaż odrobinę te gałązki taką farbą strukturalną, którą kiedyś kupiłam. Chodzi mi o taką farbę. Nie wiem, czy widzieliście moją charakteryzację na taki właśnie posąg. To robiłam czepiec, używając właśnie tej strukturalnej farby. Lakier z efektem kamienia. Ona jest szara, ale później pokryłabym ją właśnie bielą. I może by się udało stworzyć taki efekt jakby oszronienie. No nie wiem, zobaczę, coś wykombinuję. Pokażę Wam to, jak to ostatecznie wyjdzie. I jeszcze mam te sztuczne gałązki, żeby tutaj powpychać troszeczkę. Więc do dzieła! Sprawdźmy najpierw moją teorię. O, to może wyjść. Zobaczcie, jaka to jest struktura. Więc ośnieżam. Dobra, dwie choinki pokryte jedną farbą, teraz czas na białą. O, tak, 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 to jest to. A jak te warstwy przeschną, to spróbujmy ten śnieg. O, tak. O matko. Ale trzeba, żeby to tylko tak zostało. Mhm. Tada! Teraz i ja jestem ośnieżona, ale to nic, choineczki schną. Zobaczymy, co z tego będzie, bo tak, z tego efektu jestem zadowolona. Czy to przetrwa? No to się okaże. Ale zdecydowanie o coś takiego mi chodziło. Ugotowałam sobie obiad, makaron bezglutenowy z boczniakami, z cukinią posypanym parmezanem i oglądam Elzę i właśnie leci ten fragment No, będzie oglądane. Jeszcze muszę domki zapalić i będzie super klimacik. Bajka i porządki. Uwaga, kolejna dekoracja świąteczna w moim mieszkaniu gotowa. Tak się prezentuje. Nie zdejmowałam tej mojej mapy i tych wszystkich miejsc, gdzie byłam na świecie, tylko ją przyozdobiłam trochę, żeby dawała tutaj światło. Może zgaszę lampkę i tak to się prezentuje. Tutaj stał też taki łosiu, ale go usunęłam, żeby nie było, wiecie, podwójnego motywu. Są tylko gwiazdki, jest świeca i właśnie taka, powiedzmy, lampka <laughs> w przedpokoju. Zawiesiłam na girlandę, którą już mam od kilku lat, tak mi się wydaje. Z dwa na pewno ma. Zawiesiłam lampki, które kupiłam w chyba Action. No i tak to się prezentuje. Trochę chłodne jest to światło. Myślałam, że będzie bardziej ciepłe, ale i tak nie ma źle. Więc tak to zostawiam. Mam tu taką lampkę. Nie chciałam zdejmować, bo myślałam o tym, żeby wieniec tutaj zawiesić, ale ostatecznie myślę, że jest tak całkiem, całkiem przyjemnie. No. Wyjmę teraz te moje choinki z balkonu i zobaczę, jak się mają <laughs> i czy to wyszło to, co chciałam. No ładnie to wygląda, ładnie. Jeszcze sobie schnie, ale chciałabym dołożyć kilka takich gałązek i chyba będę musiała to jakoś rozbroić na takie mniejsze części i uzupełnić tutaj te gałązki, żeby tego śniegu było więcej. To zabieram się do pracy. No i tak to wygląda. Myślę, że całkiem fajnie uratowana choineczka. Teraz wystarczy je postawić w odpowiednie miejsce i mam takie chociaż trochę ośnieżone, pasujące do tej głównej. No i jestem zadowolona, wam powiem. Nawet bardzo. Patrzcie, no tylko jacy koledzy, no. Tak blisko siebie. Tak se leżą. Cześć. Cześć. Cześć, Andrulka. Leżycie sobie. Przeszkodziłam. Moje miasteczko zapalone. Tutaj póki co postawiłam choinkę, ale jeszcze nie mam pomysłu co i jak. Popracowałam trochę, posiedziałam w mailach.
Wstawiłam post ze zdjęciem z Gdańska. Robię kolejne pranie i powiem wam, że jestem jakoś taka śpiąca, zmęczona. Ale to nic, bo jeszcze muszę coś zrobić dzisiaj. I chyba nagrzewam swój pistolet do kleju na gorąco i zaczynam działać w tej kwestii. Ale mam ochotę też wziąć prysznic i się ogarnąć, włosy ogarnąć, więc wydaje mi się, że tym się mogę obudzić i to będzie dobry krok, żeby to zrobić, bo dochodzi godzina 19. A ja jeszcze mam sporo pracy przed sobą, więc wanna. Spójrzcie tylko na niego. Tak się sam tutaj rozłożył i sobie śpi. Ja staram się mówić cicho. Nie wiem czemu on wiecznie śpi, więc będę mówić głośno, ok? Zero reakcji. Przeglądam zbiórki do kalendarza pomocy. Już przy okazji zaczęłam montować tego vlogmasa, ale muszę tutaj dograć zbiórkę. No i przeglądałam wszystkie wasze propozycje, wszystkie prośby. I jedna mocno złapała mnie za serce z powodu chociażby zdjęć i przypadków w tej fundacji. Mam nadzieję, że osoby, które twierdzą, że za dużo tutaj jest zwierząt w tej zbiórce, mi wybaczą tym razem, bo jest to taka pilna zbiórka. Ta fundacja może nie przetrwać po prostu. Jest to fundacja Zwierzętom Pomocne Pomorskie. Ta fundacja zbiera dosłownie kotki, te beznadziejne przypadki, leczy je, oddaje ludziom, ratuje im po prostu życie lub zajmuje się tymi kotkami, dla których już nie ma nadziei, mają na przykład jakiś nowotwór, więc dbają o nie, aby nie czuły się samotne, żeby czuły się kochane do końca swoich dni. Więc bardziej muszę tutaj ściszyć. Znajomi do mnie piszą. Słuchajcie, te zdjęcia są naprawdę przykre, że w ogóle ktokolwiek doprowadza do takiego stanu zwierzęta.
Są dobrzy ludzie, którzy je ratują. Ja sądzę, że naprawdę i wiem, że bardzo podobnie wyglądał Jędruś, kiedy go znaleziono. Coś prześwietla. Ale może to i dobrze, bo zdjęcia są dosyć mocne. Ale sporo zwierzaków zostało uratowanych właśnie dzięki tej fundacji. Tutaj na zbiórce macie dokładnie wszystkie koszta, faktury, wszystko przedstawione. To od głosu to Jędruś. On tak chrapie. I pralka w tle, wybaczcie. Więc słuchajcie, pieniędzy potrzebują naprawdę sporo. Dołóżmy swoją cegiełkę, bo tym bardziej teraz zimą. Tyle zwierząt jest wyrzucanych dosłownie z domu. Są to niepotrzebne prezenty, które przeszkadzają później co niektórym człekokształtnym, bo ja nie nazywam ludźmi osób, które znęcają się nad zwierzętami lub je porzucają, wyrzucają. Słuchajcie, jest mnóstwo innych możliwości. Można zawieźć do schroniska i nawet skłamać, że po prostu się gdzieś znalazło to zwierzę. Ale lepiej jest to zrobić tak, niż po prostu wyrzucić gdzieś na pustkowiu i liczyć na to, że po prostu to zwierzę nie przeżyje. Brak mi słów na takie zachowanie, a cieszę się, że po prostu są fundacje i są ludzie, którzy są pomocni i ratują takie zwierzęta. Dobra, bo bardzo długo o tym mówię, ale bardzo bym chciała Was zachęcić, abyście się przyjrzeli tej sprawie, tej fundacji i dołożyli złotówkę, dwie. Oczywiście ile tylko możecie, ile tylko chcecie, jeżeli chcecie, ale zachęcam Was do tego serdecznie i obiecuję, że jutro wybiorę zbiórkę nie dla zwierzaków, tylko dla ludzi. Staram się tutaj, wiecie, jakoś wybierać te zbiórki, to nie jest łatwe, bo każdemu by się chciało pomóc. Ale jak mam tutaj takiego stworka przytulonego, który chrapie, niech no, chrapie, bo miał przepalone drogi oddechowe, bo był bardzo chory, bo jest niepełnosprawnym kotkiem. Więc patrzę tu na niego i jak ja mam wybrać jedną zbiórkę, mi powiedzcie, no jak? Ostatnie już pranie się robi. Dzisiaj mniej może się tutaj odzywałam, mniej udzielałam, ale po wyjeździe to był taki dzień, kiedy miałam bardzo dużo pracy, takiej, której, wiecie, nawet nie jestem w stanie wam pokazać. Pracy stricte mailowej, ogarniania dużo rzeczy na komputerze, no i właśnie te porządki, które nie są raczej dla was ciekawe, typu Zrobiłam pranie i tak dalej. Jutro za to mam nadzieję, że wydarzy się coś naprawdę wyjątkowego, więc wszystko, wszystko Wam jutro pokażę. Sama się nie mogę doczekać tego, po prostu nie mogę się doczekać. Teraz zabieram się jeszcze za taką pracę artystyczną, ale i tak bym Wam jej nie mogła pokazać, bo jest to część właśnie, będzie to czepiec, będzie to część charakteryzacji, więc mam nadzieję, że wszystko się uda i że Wam się bardzo spodoba efekt końcowy, więc szybko zmontuję, jak się da oczywiście szybko zmontować vlogmasa, wrzucam go, abyście go obejrzeli na następny dzień i zabieram się do pracy. Mam nadzieję, że dzisiaj o jakiejś godnej porze pójdę spać. No nie mogę z niego, słuchajcie. Mam jedną rękę tutaj tylko, bo ta jest taka, wiecie, nie mam co z nią zrobić. To jest takie brzusio, o jaki brzusio tu jest. O mamo. On się tak tuli. To jest taki tulas. I taki właśnie uratowany kotek. Dzięki dobrym ludziom. No, ale serio, najśmieszniejsze jest to, że on sam zrobi sobie taką pozę. On po prostu przyjdzie, nie pytając, czy mam czas, czy może. Uwali się i tyle. I trzeba głaskać i być podporą. No, to na dzisiaj to tyle. Dziękuję za to, że byliście. Mam nadzieję, że moje ozdoby świąteczne Wam się podobały. Będzie ich pewnie jeszcze trochę, ale muszę podziałać z pracą. To do jutra. Pa! I biziusio.